Przykazanie miłości, które dzisiaj słyszymy w Ewangelii, nie jest aż takie trudne teoretycznie do zrozumienia, ale trudno naprawdę tym żyć. I pomocą w tym, żebyśmy kochali Boga całym swoim sercem, całymi siłami, kochali bliźniego jak siebie samego, jest to, co jest przed tym. Żeby Bóg był jedynym Panem. Jeśli tak jest, no to wtedy mogę naprawdę przez Boga kochać drugiego człowieka. A jeśli kocham wszystko i wszystkich i inne rzeczy mnie zajmują nieporównywalnie bardziej niż sam Pan Bóg, i On nie jest Panem tak naprawdę, ja mogę mieć nawet w głowie to, że to jest dobre, mądre przekazanie miłości Boga i drugiego człowieka, ale cały czas ono będzie bardzo nienaturalne, będzie bardzo trudne. Zaczyna się wszystko od tego, żeby wiedzieć, kto jest pierwszy i wokół którego wszystko się kręci. Jezus jest w centrum. On dał mi życie i On to życie we mnie podtrzymuje.